<laughs> Seems I came at a bad time.
Cześć wam dzisiaj, jam jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Honkai Star Rail w serii o tym samym tytule i zacznijmy od tego, że dziś wieczorem koło godziny, jeżeli się uda, to siedemnastej trzydzieści, może troszkę wcześniej, może troszkę później powinien być livestream ten zaplanowany, który jest w każdą sobotę, więc będziemy lecieli około trzech godzin w Genshinie. Jeżeli jesteście zainteresowani, potrzebujecie pomocy z czymkolwiek w grze, żeby pobiegać, nie wiem, poklepać bossów tygodniowych, no bo koniec tygodnia, czy cokolwiek innego, to zapraszam na dziś wieczorem, jeżeli nic nie wybuchnie, jeżeli z mojej perspektywy dzisiejszy, czyli wczorajszy dla was stream się odbył, to no powinien być jeden stream za drugim. Próbujemy wystukać czas i sprawdzić, czy MiHoYo faktycznie usunęło mnie z czarnej listy. Przeskakując dalej, przypominam Blades of Glory. Zbieramy na Blade'a, jest już parę osób, zbiera na Arena oraz Fushirangenwinder. Podbijacie do tych dwóch przemiłych osóbek i one wpisują was na listę. Co więcej, co więcej, odpala się szybko bieżek. Dziś powinna się pojawić lista zbierania na Tower of Fantasy. Tam jest momencik, aż luknę, jak się nazywa nowa postać, bo mi napisał to szybko bieżek, a ja skisłem, bo to brzmi jak postać Julan. <laughs> Brzmi prawie jak Jelan. O tak, Julan jest, więc jeżeli Julana czy Julankę chcecie, to jest lista z Tower of Fantasy zbierana przez Szybkobieżka. Dziś powinny się pojawić informacje, więc podobnie jak ile? Dwa tygodnie temu mieliśmy rolowanie podwójne Honkai Star Rail plus Tower of Fantasy. Podobnie będzie tym razem, więc jeżeli nie ma jakiegoś makabrycznego zainteresowania i zbyt dużej ilości osób na jeden dzień, to spokojnie się ze wszystkim upchniemy, więc wood, wood, wood! Jeżeli jesteście zainteresowani, no to wszelkie informacje są, macie tutaj na temat Blade'a, a na temat Tofa, jak tylko mi szybkobieżek podeślę, to również to wkleję. Mam jeszcze jedną fajną tutaj taką rzecz, jest to Honkai Star Rail Blade Trailer Death Approaches. No oczywiście do Honkai Star Raila zrobiłbym to tak, że ja jeszcze nie widziałem, więc to jest moja pierwsza reakcja na to, co tutaj się dzieje. Zobaczymy, zobaczymy, co tam fajnego twórcy przygotowali na temat nadchodzącego Blade'a, który, co by nie powiedzieć, ma zarąbiastą stylówkę. Lecimy! Uuu, nice! Jeszcze te kwiaty, które w, tam w Azji, w tym mytosie u nich się kojarzą ze śmiercią, bo na krwi rosną i tak dalej. Ktoś mi to tłumaczył odnośnie Genshina, tego co było. Ej, ten trailer już na starcie jest w mojej topce ulubionych.
My sword will be the last thing you see.
Powiem wam, że jest dwadzieścia osiem sekund w niecały dwuminutowy trailer, a Wizzu jest takie, a może by tak rozważyć rolowanie po Blade'a? Bo na co w sumie mi kawka? Czymże jest kawka, jak mogę złapać Blade'a ewentualnie? Muszę to przemyśleć, podbiję do ludzi, którzy mocno siedzą w mecie H S R-a i powiedzą mi, czy jest sens, czy może niekoniecznie. Zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy.
They declare me guilty. Yet their sin is greater.
They've fallen too far for their lofty Xianzhou ships.
Alulu. Nieważne, nie było tej kwestii. Dobra, była ta kwestia. Jeżeli siedzicie w Sumeru, w różnych teoriach spiskowych na temat tego, co się działo wieki, wieki temu, skąd się wzięły różne religie i skąd się wzięli ludzie na ziemi, to w mitologii Sumeru, jeżeli dobrze pamiętam, Alulu to jest ten koleś, który wykonał bardzo, znaczy uzurpował do władzy i zrobił bardzo dużo dla uratowania z teorii spiskowych Anunnaki, czyli tych, którzy na ziemię przybyli i stworzyli ludzi, teoretycznie, nie? I został też tam skazany i wyrąbany ostro. Straszny vibe tego gościa mam. Nie, nie wchodźmy w to, to jest bardzo, bardzo daleko, bardzo daleko idziemy. Okej!
Until your sin is cleansed, my vengeance will pursue you.
Co tu się podziało? Te gasnące świeczki. Nice! Ej, to jest jeden z najlepszych trailerów, jakie mieli do tej pory. To jest naprawdę dobre. Na tym poziomie dobre. To znaczy, tu jest cały czas ta dyskusja, którą podnosiliśmy wielokrotnie przy różnych okazjach. To najmocniej było widać chyba przy okazji Baizhu, że jak zobaczyłem trailer Baizhu, to stwierdziłem, że mi się nie podoba i też to, co widziałem na Twitterze, że jest bardzo słaby odbiór tego całego trailera, tej całej prezentacji, teasera w sumie to to było i dostałem informację od ludzi, głównie będących fanami Baizhu, że ja się nie znam, że to jest świetny trailer i świetnie prezentuje postać. Problem w tym, że ja patrzyłem z perspektywy osoby, która Baizhu jest mi obojętnie albo nawet jestem leciutko na nie, więc z perspektywy osoby, którą ten trailer miał przekonać do zainteresowania się postacią, było takie ech, absolutnie nie. Jeżeli chodzi o Blade'a, też jestem w sytuacji, że jestem totalnie niezainteresowany Blade'em. Zobaczyłem trailer, jest takie, rozważam teraz złapanie przy postaciach, które posiadam. Właściwie chodzi mi bardziej o healerów, bo z tego, co mi pisaliście, to Luocha, ten Otto X P to jest healer idealny, robiony z myślą właśnie pod tego gościa. Jako że nie mam Otto X P, no to mniejszy sens łapania Blade'a jest z mojej perspektywy. Jakieś takie połączenie w głowie mi się zrobiło, poprawcie mnie, jeżeli się mylę, bo bardzo możliwe, że się tutaj mylę. I ten trailer spełnia to zadanie, którego trailer wielu postaci, z którymi ja mam problem, nie spełnia, bo jeżeli jakaś postać mnie nie interesuje, to wciąż mogę się do niej przekonać, jeżeli prezentacja w grze, prezentacja trailerem, teaserem właśnie, czy w jakikolwiek inny sposób fabułkę wkręcą. Są bohaterowie, którzy mnie tak średnio, średnio, na przykład Król Lew, trailer Króla Lwa był awesome. Co więcej, jak poczytałem więcej o Królu Lwie, to było takie, w sumie żałuję, że go nie złapałem, w sumie bardzo żałuję, że go nie złapałem. I teraz to samo mam z Blade'em. Nie wiem, jak wasze wrażenia na Death Approaches. Dajcie znać, bo z mojej perspektywy jest okejka i no rozważam teraz rolowanie. Jak się troszkę mniej do Kafki przekonuję, czy właściwie odsunąłem się od Kafki, można by tak powiedzieć, kusi mnie Blade w tym momencie. Co więcej, ja mam już chyba nawet całkiem blisko rolek do pięćdziesiąt pięćdziesiąt, żeby pyknąć, bo nie zakładam, że kolejny raz z rzędu będę miał e, niskie, bardzo niskie pity, więc e, ja tam nie mam wielu nabitych, mam tutaj pięćdziesiąt siedem, to do wejścia aktualizacji będę miał ponad sześćdziesiąt, na dziewięćdziesiąt jest pity, tam jest dziesięć darmowych rolek, czyli będę tak sensownie blisko złapania jakiejś postaci, pewnie Geparda na E jeden, znając życie, więc zobaczymy, zobaczymy, czy tutaj cokolwiek z mojej strony się podzieje, ale zaczęło mnie to kusić. Przeskakując dalej, mamy nowy web evencik, który nazywa się Xianzhou Cruise i to jest event, który daje nam szansę złapania kilku fajnych nagród. Jak się tutaj przyjrzycie, to są jakieś badziewie od Apple'a, <laughs> haha, Wizu się nabija, ale nie, ja nie jestem fanem Apple'a. Jakbym coś takiego zgarnął, to od razu bym wystawiał na sprzedaż, żeby było śmieszniej. P S pięć to bym przygarnął, szczególnie wersja, to jest ta wersja bez płyty, szczególnie wersję z czytnikiem bym zgarnął, ze względu na to, że mam pod ręką nawet sporo płytek do P S cztery, które fajnie by było móc z tego korzystać, bo wtedy mógłbym się pozbyć swojej P S cztery i korzystać tylko z P S pięć, więc w moim planie jest złapanie P S pięć z czytnikiem, ale to jak już wejdą wersje Slim czy coś w tym stylu, bo na razie P S pięć i tak na tyle droga jest, że większego sensu nie widzę, plus i tak ledwo wyrabiam z czasem na te rzeczy, które mam robić na kompie, żeby jeszcze konsolę odpalać. Kiedy ja odpalałem P S cztery? W tym roku chyba nie. Do tego słuchaweczki i Stellar Jade, więc jest sporo rzeczy, które można zgarnąć. Najbardziej oczywiście reklamują się tym iPhone'em, chyba czternastka, tak, czternastka Pro to jest i P S pięć. Link do tego będziecie mieli na YouTubie, gdzie są linki do wszystkich rzeczy, które w odcinkach mamy, ale kliknijmy sobie tutaj do Hoyo, polećmy. Czy mnie zaloguje od razu, czy ja się muszę dozalogować? Xianzhou Cruise. Chyba mnie zalogowało. Swipe to switch Trailblazer. Faktycznie da się zmienić Trailblazera. Take off. Unblockable power of the destruction, invincible. Ojej, ej, ej! O nie, to jest... Ojeju, jak ja tego nie lubię. Jak to się nazywało? To było takie słynne, co asety zjumali z tej Mario serii, tych starych Mario dwuwymiarowych i było o Flappy Bird, czy jakoś tak? Ale jest dużo prostszy niż Flappy Bird.
Ła, ła, ła! To mnie zabolało. <laughs> Wizu trzydzieści minut później, tak? O nie, przeleciałem tylko siedemdziesiąt dziewięć. Czy chcę lecieć dalej? Nie, nie chcę lecieć dalej, nie chcę lecieć dalej. Wiecie co? Ja podziękuję za Xianzhou Cruise i chyba nie będę w tym konkursie dalej brał jakiegoś mocniejszego udziału, więc tyle z mojej perspektywy. Pośmialiśmy się, pośmialiśmy się. Zapraszam na jutro, gdzie będą spekulacje i spoilery podniesione, a tak to tylko przypominam, że wciąż trwa Summer Enviro Contest, więc jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie, gdzie do zgarnięcia jest taka poducha, tylko troszkę mniejsza, ale mi kostka przeskoczyła. To jest konkurs, w którym tam domek maga trzeba poszaleć troszeczkę. Bardziej rozbudowany konkurs, ale też nagrody są fantastyczne, bo te poduchy, wiecie, nie są tanie, plus wykonanie jest awesome i w anime poszła po bandzie i są też poduchy z nadrukami z Honkai Star Raila, więc zainteresowanie z waszej strony również może być. I Inazuma zdjęcie, konkurs kończy się dzisiaj z o północy jakoś tak, więc dzisiaj jest ostatni dzień, żeby zawalczyć Inazumowo, a od jutra będziemy lecieli z troszkę innym klimatem konkursu zdjęciowego, więc zapraszam na to. Kolonie konkurs oczywiście wystartował, trwa do końca wakacji plus minus i jeżeli nic nie pokręciłem, to dzisiaj już powinien być aktywny konkurs od Szybkobieżka, więc zapraszam również na to. Pamiętajcie, że wciąż trwa Daily Check-in Web Event, z mojej perspektywy jest piętnasta, więc za bardzo tutaj poszaleć się nie da, ale powinien być ten, ten gadżet, to jakieś buteleczki z energolem czy coś w tym stylu, co oznacza, że zostały cztery, pięć, pięć dni do ostatniej paczki ze Stellar Jade'ami, po dwadzieścia Stellar Jade'ów w każdej z trzech, łącznie sześćdziesiąt, tak jakby jedno dodatkowe daily. Jeżeli gracie w Genshin Impact, to sytuacja jest bardzo podobna, z tym, że tutaj Primogemy są wcześniej i dnia osiemnastego będziemy mieli ostatnią paczkę z Primogemami. Korzystając z okazji, chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym. Jesteście fantastyczni i niezwykle mile mi jest was tutaj gościć, więc lisi magowie, wasza magia jest potężna, jesteście awesome, lisi arcymagowie, wasza magia jest arcypotężna, jesteście arcyawesome i arcy dziękuję wam za wasz wkład w ten kanał. Lisi Twitcher nauci Twitcher, dziękuję wam za wasz wkład w ten kanał, wasza magia jest Twitcher potężna, jesteście Twitcher awesome na Twitchu. Najprawdopodobniej widzimy się dzisiaj koło godziny siedemnastej, siedemnastej trzydzieści, najdalej osiemnastej. Zapraszam na to. To już jest prawie wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane, bo stream oczywiście jeszcze, więc jeżeli macie czas, chwilę, ochotę, zapraszam na to. Życzę wam miłego dnia, dobrego dzionka, świetnych pięciogwiazdkowych rolek. Niech Boże Karędży wam sprzyja. Widzimy się za parę godzin i hej!
Time to get up.
Oto to. Blade mnie zaskoczył. Blade mnie zaskoczył po całości, bo nie spodziewałem się, że będę w ogóle zainteresowany rolowaniem po tego gościa. A jestem!